Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Witamy ze stadionu przy Cichej sześć. Dzisiaj bliżej poznamy Dawida Barnowskiego, nowego pomocnika niebieskich. Cześć Dawid.
Dzień dobry, witam.
Siema. E, a że chcemy Cię bliżej też, żeby się przedstawił też naszym, naszym kibicom, żeby Cię lepiej, lepiej poznali, no to zacznijmy od początku. Jak trafiłeś na boisko piłkarskie? Jak się to wszystko w Twoim przypadku zaczęło?
Wydaje mi się, że tak klasycznie, jak u większości chłopaków. Na początku z bratem zacząłem grać w piłkę, tam u siebie na działce. Później taką grupę znajomych mieliśmy, zaczęliśmy chodzić do boisko. No i jakoś to tak ruszyło. Później zacząłem w klubie piłkarskim grać u siebie na wsi. No i L K S Świniarsko.
Jaki to klub?
I tak zaczęła się moja przygoda z piłką.
No i ktoś Cię tam kiedyś wyłowił chyba z tej wioski, o której wspomniałeś, bo trafiłeś do Nowego Sącza.
Tak. Eee, w ogóle śmieszna sytuacja, bo do mojej szkoły przyszło dwóch chłopaków, co grało w Dunajcu Nowy Sącz. No i powiedzieli, że chodź z nami na trening. No i pojechałem z nimi na ten trening, no ale nie spodobał mi się. <laughs> Nie spodobały mi się pierwsze zajęcia, tak stwierdziłem, że nie pasuje tutaj. No i tak y, odpuściłem, aż trener tam z Dunajca Nowy Sącz mnie znalazł gdzieś i, i powiedział, że nie, no musisz z nami trenować, zapraszamy cię.
Interweniował.
No i tak z treningu na trening było coraz lepiej i, i przekonałem się, żeby zostać w Dunajcu.
Tak się to w Twoim przypadku rozwijało, że trafiłeś też do, do Legii Warszawa, więc zakładam, że byłeś wyróżniającym się zawodnikiem w Dunajcu, ale chciałem Cię zapytać bardziej o ten moment, kiedy zamieniłeś Legię na Znicz Pruszków i że to był dla Ciebie taki, no, jesteś bardzo młodym człowiekiem cały czas, młodym zawodnikiem i wszystko przed Tobą jeszcze, ale czy już na tym etapie to przejście do Znicza było tak przełomowe dla Ciebie, ważne?
To znaczy na pewno był to ważny moment w moim życiu, bo no, zamieniłem drużyny juniorskie na, na seniorskie i o tyle fajnie, że Pruszków jest blisko Warszawy, więc odnalazłem się w Zniczu bardzo dobrze. Poznałem tam okolice, też nie, niektórych chłopaków znałem, więc, więc bardzo wspominam ten, ten okres w Zniczu.
No właśnie, mówisz o tym przejściu z tego wieku juniorskiego do tej piłki seniorskiej, to od razu do tej piłki seniorskiej, no nie przechodziłeś przez, nie wiem, czwartą ligę, tylko od razu na, na głęboką wodę, na, no, na drugą. To już jest poziom dość wysoki, jeśli chodzi, mówimy o przeskoku z wieku juniorskiego. Jak sobie poradziłeś?
To znaczy wydaje mi się, że pierwsze miesiące były dosyć ciężkie.
No ciężko było mi się przestawić na taką grę fizyczną, że dużo tej długiej piłki było, ale z czasem to właśnie coraz lepiej, tak aklimatyzacja była, chłopaki dobrze mnie w szatni też przyjęli, więc no na pewno później już było łatwiej. Ale pierwsze, pierwsze miesiące tak dosyć, dosyć ciężkie były.
Grając w Zniczu, o, który, o którym mówimy, też no, spotykałeś się z Ruchem. My akurat z tych spotkań w drugiej lidze nie mamy dobrych wspomnień, bo, bo nie wygraliśmy żadnego z tych dwóch spotkań. Przegraliśmy w Pruszkowie, tutaj padł bezbramkowy remis. Jakie ty masz wspomnienia z tych, z tych obu spotkań z Ruchem wtedy?
To znaczy, no na pewno były to... Była mega napinka na, na Ruch wtedy w Zniczu. Pamiętam pierwszy mecz to w Pruszkowie był, wygraliśmy chyba dwa zero i no każdy z chłopaków czekał na to spotkanie. Jednak wiadomo, jak przyjeżdża duża marka do, do Pruszkowa, jak przyjechał Ruch, no to, no to każdy chciał wygrać ten, ten mecz. No i wyszli, wyszliśmy na żyłce takiej i, no i udało się wygrać, także mega mocno byliśmy przygotowani do tego spotkania. A drugie spotkanie tu na Cichej, no to też bardzo dobrze wspominam. Pierwszy raz zobaczyłem, jak tak dużo kibiców jest, więc pierwsza taka styczność, powiedzmy, z większą ilością kibiców.
Mówisz, mówisz o publiczności, że to zrobiło na tobie wrażenie, a, a może, nie wiem, może, może nie śledziłeś, ale czy jak już wiedziałeś, że trafiasz do Ruchu, to coś oglądałeś, coś czytałeś, coś widziałeś, nie wiem, chociażby jak, jak wyglądały mecze Ruchu, chociażby na stadionie w Gliwicach teraz w rundzie wiosennej.
Tak, tak, widziałem, że właśnie tam stadion cały wypełniony był i no mega atmosfera jest. Także fajnie, że ludzie żyją tutaj tą, tą piłką, że przychodzą na mecze, że wspierają drużynę.
A, to, a jak to na ciebie wpływa, jak widzisz takie obrazki, że myślisz sobie, kurczę, no to trzeba tutaj naprawdę na sto dwadzieścia procent pracować, żeby właśnie przed taką publicznością za trzy cztery tygodnie zagrać?
Tak, zdecydowanie. Myślę, że ta publiczność to tak działa mobilizująco, żeby jak najlepiej się prezentować. Wiadomo, no lekki stres może być, jak się wyjdzie i, i zobaczy się tylu fanów, ale, ale wydaje mi się, że to taka pozytywna adrenalinka będzie.
Jak przebiega twoje wejście do drużyny? Czy jakbyś to ocenił te pierwsze dni? No i czy od początku tutaj, no z racji znajomości dobrej z, z Maćkiem Firlejem, czy tutaj się od razu razem, razem trzymacie w tych pierwszych tygodniach?
Tak, myślę, że, że bardzo mi to pomogło, że z Maćkiem razem tu przyszliśmy. I to wejście do drużyny, no też wydaje mi się, że było takie w porządku. Chłopaki dobrze mnie, mnie przyjęli. No też wiadomo, było mi łatwiej, bo tu z Maćkiem przyszedłem, więc nie byłem sam, jakby Kacpra Skwierczyńskiego też znałem z wcześniejszych lat, więc, więc fajnie.
No a chrzest, też na obozie był chrzest. Czy to było pierwsze twoje takie spotkanie z taką tradycją? Wiemy, że wielu zawodników mówi, że, że to tradycja zanikająca, u nas <clears throat> cały czas kultywowana tutaj przez no, takich zawodników u nas wiodących, trzymających szatnię, jak, jak chociażby Fosa. Jak na tym chrzcie było?
Na początku się bardzo stresowałem, ale, ale bardzo to fajnie było. W sumie miałem zadanie, że musiałem tam, chłopaki zdjęcia mi pokazali i musiałem zgadnąć, kto to jest, a te zdjęcia były sprzed iluś tam lat, więc, więc tak śmiesznie było. Później musiałem piosenkę zaśpiewać, więc, więc fajnie.
A powiedz mi jeszcze, dlaczego Maciek Firlej, o którym wspomnieliśmy, że gdzieś tutaj razem wchodzicie do, do drużyny, mówi na ciebie Sterling?
No może dlatego, że trochę mam <laughs> odstający kuferek <laughs> jak Sterling, więc, więc może dlatego.
Ale to chyba też się bierze z tego, bo też mi Maciek właśnie opowiadał, nie ukrywam, że właśnie z nim rozmawiałem, że, że, że sporo czasu spędzasz na siłowni i że, że lubisz tę siłownię.
Tak, zdecydowanie. Lubię siłownię, ale już staram się ją ograniczać trochę, żeby za dużym się nie stać. Ale tak, tak z głową to robię, więc lubię ten aspekt na pewno.
Troszkę sobie pożartowaliśmy, ale chciałem teraz do, do takich poważniejszych kwestii wrócić. Przychodząc z, z drugiej ligi, ze Znicza Pruszków, no ale też z drużyny, która ten awans wywalczyła do, do pierwszej ligi. Też gratulacje tego, tego wyniku. Trafiasz do zespołu, który za chwilę zagra w Ekstraklasie. Jak, czy tutaj widzisz jakiś przeskok też w, nie wiem, w intensywności pracy, w, w sposobie trenowania?
Na pewno w jakości piłkarskiej też jest duży przeskok. Widać, że chłopaki tutaj są na, na wyższym poziomie. Ta jakość indywidualna jest dużo, dużo wyższa. No, drużynowo też widać, że są tutaj chłopaki zgrani, więc, więc na pewno ta intensywność grania jest na, no, na dużo wyższym poziomie.
Mhm. Na jakich pozycjach na boisku? Wiemy, że grasz na boku, ale konkretnie na jakich pozycjach mm, grywałeś, na jakich możesz grać? Mówimy o piłce już tej seniorskiej, bo wiadomo, że w czasach dziecięcych, młodzieżowych, juniorskich to grywało się na różnych pewnie pozycjach, ale już tutaj, gdzie jesteś już ukształtowany na jakąś konkretną pozycję, gdzie najwięcej jesteś w stanie dać zespołowi?
Yy, ostatnie dwa lata spędziłem na, na prawym wahadle, bo graliśmy w ustawieniu z trójką środkowych obrońców, więc te ostatnie dwa lata to właśnie prawe wahadło było. Wcześniej grywałem na, na boku obrony i na, na skrzydle. Tak myślę, że to pół na pół było. Połowę czasu na skrzydle i połowę czasu mhm. na, na boku obrony.
Czyli poradziłbyś sobie na jednej i drugiej.
Myślę, że tak.
No, a masz, stawiasz sobie jakiś, jakiś cel na, no przynajmniej na tę rundę jesienną? Czy no, nie wiem, twój cel to nie wiem, zadebiutowanie, czy w Ekstraklasie, czy złapanie jakiejś tam liczby minut, czy, czy masz jakieś takie przemyślenia, cele?
To znaczy na pewno chciałem jak najwięcej minut spędzić na boisku, chciałem sobie to wywalczyć i, no i będę do tego dążył, żeby jednak pokazać się na tych boiskach ekstraklasowych.
Rywalizacja jest poważna na pozycjach, na których możesz grać? Ciężko będzie o te, o te minuty?
Wydaje mi się, że, że bardzo poważna. Z Tomkiem rywalizuję, Wójtowiczem, więc, więc no na pewno to jest bardzo dobry zawodnik.
Łatwo nie będzie, ale a też fajnie, bo z Tomkiem dobry kontakt złapaliśmy, więc pomaga mi też wejść do tej drużyny. Także ta rywalizacja może być ciekawa.
No to nakręcajcie się, rywalizujcie, a to z tego będą płynąć tylko dobre rzeczy dla Was, dla, dla drużyny. Dzisiaj bliżej poznaliście Dawida Barnowskiego, któremu dziękuję za rozmowę, życząc powodzenia w tym nowym sezonie, który spędzimy w P K O B P Ekstraklasie. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.